Witajcie, to Osti z Kości, szybka wrzutka. Dziś gramy sobie w Kraken Ataken od Titan Forge Games. Jest to taka imprezowa karcianka do pięciu osób, gdzie jako tytułowe krakeny będziemy atakować pirackie statki po to, aby odzyskać łupy, które to piraci właśnie nam skradli. W grze dostajemy mnóstwo kart. Przede wszystkim są to karty statków. Zawsze wykładamy jeden statek plus liczba graczy. Następnie każdy z graczy dobiera w swoim kolorze dwa krakeny. Karty krakenich macek, których jest tu naprawdę całkiem sporo, tasujemy, rozdajemy każdemu graczowi po cztery. Następnie tasujemy piratów, dokładamy na, do każdego statku jednego pirata, a także robimy sobie tu stosiki skarbów zewnętrzny. Odkrywamy, wybieramy pierwszego gracza, który dostaje figurkę Krakinga. Zresztą w grze znajdują się dwie, bo będziemy mieli później jeszcze moduły, gdzie jest Krakit. Bardzo fajne figureczki. No i możemy zacząć e, grę. Zaczynamy od tego, że mamy fazę taktyki, gdzie bierzemy naszego krakena, wybieramy jedną z kart macek, wsuwamy pod krakena, tak żeby tylko było widać jej kolor, nie jej wartość, i przykładamy do któregoś ze statku. No i następnie taki sam ruch robi kolejny gracz, ustawiając swojego krakena, czy to przy jednym statku, czy przy statku, gdzie już jest na przykład nasz kraken. No i dalej możemy znowuż zagrywać nowego, drugiego krakena, dając pod niego mackę, albo wzmacniać już istniejącego, który jest w grze. Możemy też tych macek nie wykorzystywać jako macki, tylko zagrywać jako zdolności. Jeśli zagrywamy jako mackę, no to jest ona, ma ona siłę wskazaną tutaj w tym kółku. Jeśli jest kostka, tak jak tutaj w tym przypadku, to oznacza to, że po prostu odkrywając tę kartę przy walce będziemy kulać kostką bitwy, żeby, żeby ustalić, jakiej mocy jest ta karta. Karty mają różne kolory, które będą ważne przy rozpatrywaniu piratów. Ale zanim dojdziemy do walki, no to jeszcze możemy zagrywać właśnie tu różne triki, sztuczki i są to triki, które możemy zagrywać w fazie taktyki albo takie, które już w fazie bitwy. No i dla przykładu możemy odrzucić kartę po to, żeby zamienić miejscami na przykład dwa skarby, zamienić miejscami piratów, czy przesunąć krakeny. Kiedy już wszyscy gracze zagrają wszystkie swoje karty lub spasują, przechodzimy do bitwy. Kraking Wyznacza po kolei według jego widzimisię statki, które będą rozpatrywane. No i jeśli przy statku jest więcej niż jeden kraken, to najpierw krakeny walczą między sobą, czyli odsłaniamy karty, które były pod krakenem, zliczamy wartość punktową, no i kto ma więcej, ten zwyciężył w tej bitwie. Jeśli już przegoniliśmy krakena, no to przechodzimy do walki z piratem. Musimy mieć wartość większą niż wartość pirata. Przy czym jeśli mam tu pomarańczową kartę, to oznacza to, że pomarańczowy pirat taką kartę mi odrzuca. No i analogicznie fioletowy odrzuci mi fioletową kartę. Natomiast jeśli mamy tu takiego szarego z mieczykiem, to w sposób losowy usunie on nam najpierw jedną mackę, czyli jakąś mackę stracimy. Następnie usuniemy tego pirata i wyłonimy nowego, który znowuż mógłby też usunąć nami kolejną. W każdym razie, jeśli pokonaliśmy pirata, no to wtedy dobieramy skarb. Oczywiście możemy też zagrywać karty, które pozwolą nam wzmocnić e, danego krakena, czy osłabić, jeśli zagrywamy na przeciwnika. No i jeśli pirat nie zostanie pokonany, no to wszystkie nasze macki odrzucamy, kraken wraca do nas, pirat zostaje, skarb zostaje. W przeciwnym razie pirata odrzucamy, dobieramy nowy skarb, rozpatrujemy dalej wszystkie statki, a następnie uzupełniamy, dokładamy nowych piratów, odkrywamy kolejne skarby i dobieramy sobie do czterech kart. Jeśli jakieś nam zostały, nie podobają nam się, możemy je odrzucić. Tak w każdym razie, żeby dobrać do czterech. Kiedy to zrobimy, po prostu powtarzamy e, rundę. Gramy tak długo, aż zostanie nam tylko jeden statek ze skarbami. W tym momencie mamy koniec gry i podliczamy punkty. A punkty, prosta sprawa. Jeśli mamy skarby tu z monetami, no to dostajemy tyle punktów, ile jest tu pokazane. Natomiast tu takie jakieś misy, figurki czy mapy punktują nam za komplety. Jeden jest warty jeden punkt, dwa to punktów trzy, trzy to sześć, cztery dziesięć, a pięć takich to punktów piętnaście. Przy czym w zależności ile graczy gra, to różna ilość tych skarbów tutaj trafi, więc nie zawsze jesteśmy w stanie wszystko zdobyć. Jakby już nam się to znudziło, możemy sobie dorzucić moduł z Krakidem. Pojawia się nowa figurka, gracz rozpoczynający dokłada przy którymś statku kartę. Jeśli statek jest rozpatrywany, możemy to aktywować, różne rzeczy będą się działy. Co ciekawe, wszystkie remisy, łącznie z wygraną na koniec gry, rozstrzyga aktywny gracz. Ale jeśli aktywny gracz rozstrzygnie remis na naszą niekorzyść, to możemy na koniec rundy, czy właściwie na początku kolejnej, wypuścić Krakena i wtedy bierzemy jedną swoją kartę, przekazujemy pierwszemu graczowi i on musi nam wydać jakąś inną kartę, czy właściwie losujemy od niego. I tyle. Cała gierka. No jeśli lubicie imprezowe, szybkie gierki, które ładnie się prezentują na stole, to spróbujcie Kraken Ataken, tym bardziej, że to tak naprawdę polscy twórcy, polskie wydawnictwo, więc gdzieś tą grę na pewno sobie znajdziecie. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.